Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech. A ja witam was w kolejnym materiale na kanale z gry Call of Duty Black Ops sześć. Moi drodzy, to jest kolejny materiał, który nagrywam nie po kolei, a mianowicie ten materiał prawdopodobnie w, będziecie widzieć jakoś albo pod koniec marca, bądź na początku kwietnia. A kiedy nagrywam, są walentynki, czyli czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Także dzisiaj walimy w tynki i ogólnie wodujemy pancernik Bismarck, a nie żadne tam święto e, Walentego czy jakiegoś tam innej miłości i tak dalej. Kogo w ogóle to obchodzi? Mamy tutaj najlepszą miłość na świecie. Piękne cuda rusznikarskie, takie jak na przykład choćby tutaj ten wspaniały F N F A L albo e, prototypowy karabin Kelteka S R dwadzieścia pięć, czy też chociażby karabin S W, a jeśli komuś się nie podoba, no to chociażby K S P pięćdziesiąt osiem, czy też e, tutaj specjalna wersja A R dziesięć przystosowana do zasilania taśmowego, czy też chociażby znany szeroko i lubiany A K siedemdziesiąt cztery N. To jest prawdziwa miłość, to, a nie jakieś tam kobiety, mężczyźni, jakieś, ja, jakieś kurwa prezenty, walentynki, bombonierki i inne takie cudawianki. <laughs> Także skoro już akcent humorystyczny mamy za sobą, to moi drodzy, przejdźmy do wydarzenia. Wydarzenie, które nazywa się Polowanie na cienie. Jest to wydarzenie, które już y, ukończyłem i moi drodzy, jest to też e, wydarzenie takie, które jest zrobione na szybko i moim zdaniem trochę takie na odwal się. I to mówię zupełnie serio. Ponieważ, moi drodzy, mamy tutaj tak naprawdę sześć wyzwań i aż osiem nagród. Czy też właściwie na pewno osiem? No cóż, osiem tak, ale jeżeli macie wykupioną czarną komórkę, to otrzymujecie jeszcze dziewiątą, tak bym to powiedział, taką bonusową nagrodę. Moi drodzy, wyzwanie, wyzwania tego wydarzenia są bardzo proste. Co trzeba zrobić? Otóż możemy je robić zarówno w trybie wieloosobowym, jak i w trybie zombie.
I moi drodzy, mamy tutaj tak. E, pierwsze wyzwanie to jest e, spray niezakopany topór wojenny. E, zrobiłem to wyzwanie w zombie. E, trzeba trzydzieści razy pomyślnie ukończyć rundę. Czyli tak naprawdę robicie trzydzieści rund i możecie się eksfiltrować i otrzymujecie ten spray. E, eksfiltracja również się zalicza, ale to za chwilę powiem. Kolejne wy-, e, wyzwanie to jest emblemat niewidzialny łowca. Musicie wykonać pięćset trafień krytycznych bronią wyposażoną w tłumik. Też nic trudnego, to możecie połączyć razem z robieniem, e, trzydziestu rund. Kolejnym, e, kolejna nagroda to jest talizman, e, broni Wilczur. Musicie w trybie zombie trzy razy dokonać eksfiltracji, co tak jak mówię możecie połączyć z trafieniami krytycznymi oraz pomyślnie ukończyć rundę, czyli trzydzieści rund, e, i eksfiltracja. Kolejne, e, kolejna nagroda to jest żeton, e, podwójnych P D na godzinę. Zrobiłem to w trybie wieloosobowym, gdzie trzydzieści razy zabiłem wroga, nie odnosząc obrażeń. W trybie zombie tam chyba trzeba było zrobić, e, dziesięć razy trzydzieści bez obrażeń, więc wybrałem tą luźniejszą formę. E, kolejna nagroda to są właściwie dwa. Pierwszy z nich to jest atut cień aerodynamiczny, e, oraz żeton podwójnych P D broni na pół godziny, które, e, polega na tym, że trzeba zabić, e, pięciu wrogów używając broni do walki wręcz, czyli nóż, kij baseballowy, tasak lub wiertarka. I otrzymujecie właśnie te dwie nagrody. E, no, zrobiłem to w trybie wieloosobowym, w trybie zombie tam chyba musicie aż dwieście zombiaków nożem zrobić, co możecie połączyć właśnie z pomyślnie ukończyć rundę, e, i chociażby z dokonaniem eksfiltracji. Ja tutaj wolałem, e, zrobić w trybie wieloosobowym najpierw walkę wręcz, a potem nie odnosząc obrażeń. I ostatnia, siódma nagroda za, e, wyzwanie to jest dodatek binarny spust na pistolet maszynowy Tanto dwadzieścia dwa. Musicie zabić jedynie trzy elitarne zombie, czyli albo to będzie wynaturzenie, albo to będzie amalgamat. I również, e, ten dodatek możecie połączyć z trzydzieści razy pomyślnie ukończ rundę, jak i z dokonaniem eksfiltracji. Także, e, no tutaj mogę powiedzieć, że jesteście w jednym meczu, godzinnym meczu, jesteście w stanie odblokować zarówno dodatek, Em-, emblemat oraz spray, a także zaliczyć jedną eksfiltrację. Jeżeli zrobicie wszystko, to moi drodzy, tutaj, e, na pierwszym miejscu po wykonaniu wszystkich sześciu wyzwań otrzymujemy karabin szturmowy F N F A L, który w grze jest karabinem wyborowym. Taki kurwa fikołek od Treyarch. E, tak, F N F A L jest karabinem szturmowym, a nie karabinem wyborowym. No, ale przecież w grze mamy od cholery karabinów szturmowych, no to przecież karabin szturmowy nie może trafić do kategorii karabinów szturmowych, tylko do kategorii karabinów wyborowych. Ma to sens. I ostatnia, dziewiąta nagroda, tak, którą możemy otrzymać, no to jest, e, właśnie nagroda bonusowa dla posiadaczy czarnej komórki, czyli dla mnie. <laughs> E, jest to po prostu mundur dla Bajana, czarny diament, który, powiem wam szczerze, wygląda naprawdę całkiem nieźle i nie jest on jakiś taki przesadnie udziwniony. E, owszem, posiada te, te, ten cały, mm, taki dym, e, który się unosi, ale ogólnie jest dość mocno utrzymany w takim sznycie, e, typowo, e, wojskowego szpeju, więc jak najbardziej uważam, że jest to dość mocno, e, stonowana, mm, e, nagroda. <clears throat> Ale oczywiście pierwszorzędną nagrodą jest tutaj karabin szturmowy F N F A L, który w grze nazywa się T R dwa. T R dwa, który, tak jak powiedziałem, trafił do kategorii karabinów wyborowych. Szturmówka stała się wyborówką. Bo to logiczne. <laughs> Także, moi drodzy, mamy F, e, F N F A L. F, o kara, z ka-, karabinem F N F A L zrobię osobny materiał. E, także pojawi się on w oddzielnym materiale, w oddzielnym filmie, <coughs> który mam nadzieję już, e, nagram w odpowiedniej, że tak to ujmę, kolejności. I moi drodzy, e, no cóż, T R dwa jak wygląda, każdy widzi. Mm, jest to moim zdaniem naprawdę, e, całkiem przyjemny karabin szturmowy, aczkolwiek jeszcze nim w Black Ops sześć nie grałem, dopiero będę nim grać, będę nabijać na nim poziomy, w-, także wbijam maksymalną rangę, e, trzydzieści osiem po-, <clears throat> poziomów. Wiem, jakie ma, e, dodatki, także no, e, jakoś to, e, poleci. Ale moi drodzy, e, Tanto dwadzieścia dwa otrzymało nowy doda-, e, dodatek, Jest to, modyf- moi drodzy, modyfikacja ostrzału, która e, nazywa się binarny spust. Zmienia główny tryb strzelania broni na samopowtarzalny i dodaje binarność spustu, przez co naboje mogą zostać wystrzelone zarówno po jego pociągnięciu, jak i zwolnieniu. Blokuje dodatki lufowe i podlufowe. I jak widzicie, jest też e, jednocześnie e, dość mocno zmienia się, e, może nie, nie tyle co mocno się zmienia, ale jednak e, lufa sama w sobie jest nieco wydłużona, a jej, czy też właściwie skrócona. A przez to, że lufa jest skrócona, no to zmniejszają się też obrażenia, ale nie zmniejsza się, moi drodzy, no znaczy się, no zasięg też się dość mocno zmniejsza, ale poza tym zyskujemy chociażby na kontroli czy szybkostrzelności. E, pff, jak? Nie wiem, ale no moi drodzy, tak to się prezentuje. Także lufa, e, lufę, wszystkie dodatki lufo, lufowe i podlufowe mamy zablokowane, a prezentuje się to następująco. Można powiedzieć, że strzelamy tak e, serią dwóch e, pocisków. Mm, niejako. Także jest to na pewno dodatek, który będę chciał sprawdzić. Mm, właśnie ten e, binarny spust w swoim czasie, a jako że mamy tutaj najróżniejsze magazynki, no to hej, tym bardziej lepiej e, dla mnie, tak? Jeśli chodzi o celowniki, e, to tak, to cóż, każdy celownik tak naprawdę jesteśmy w stanie sobie <clears throat> e, zamontować, moi drodzy. Także tak to się prezentuje, tak to też e, wygląda. T R dwa, o nim zrobię, tak jak mówię, oddzielny e, film, oddzielny materiał, a nagrywam e, to wydarzenie z racji tego, że kończy się za mniej niż tydzień. Ja to wydarzenie skończyłem dosłownie w jakieś dwie godziny, z czego godzinę zajęło mi dotarcie do trzydziestej rundy, plus, no może nie tyle co nie dwie godziny, bo chyba około czterdzieści minut zajęło mi zrobienie tych dwóch wyzwań w trybie wieloosobowym.
A trzydzieści rund to była godzina, także godzina czterdzieści plus jeszcze powiedzmy tam piętnaście minut dwie eksfiltracje, w ramach których tak naprawdę udało mi się wbić <clears throat> e, chyba e, kamuflaż, e, dwa kamuflaże z zagrobu. Także każdy po około tam piętnaście minut, co prawda na karabinach szturmowych, ale jednak, żeby nie było, proszę bardzo, pa, pa, pa. Tak, kamuflaż z zagrobu, odblokuj z zagrobu dla trzydziestu trzech broni, dwa na trzydzieści trzy, także <clears throat> powiedzmy tutaj dodatkowe pół godziny na dwóch broniach, e, czyli mamy godzinę, e, czyli trzydzieści rund. Mm, do tego e, czterdzieści minut na te dwa wyzwania. To jest godzina czterdzieści plus pół godziny na dodatkowe dwie eksfiltracje, czyli kamuflaże z zagrobu. No to myślę, że trzy godziny dziesięć minut spokojnie. No do czterech godzin można się jak najbardziej spokojnie w, z tym zamknąć. I tak, tak jak mówię, to jest łączony tryb wieloosobowy z trybem zombie w moim przypadku. Jak to jest u Was? Nie wiem, ale dajcie znać, w jakim czasie Wy zrobiliście. Czy w dwie godziny, czy w trzy, czy w cztery, czy może sobie po prostu to rozłożyliście na dni. Dajcie znać. Tak czy siak, to by było na tyle w tym materiale. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. I przypominam, u mnie, kiedy nagrywam ten materiał, jest czternastego lutego! Także wy materiał widzicie prawdopodobnie w sezonie trzecim dopiero. To tyle. Dzięki serdeczne. Do następnego. Trzymajcie się i pa pa.